Witajcie ponownie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać taką nową serię, którą chciałbym realizować razem z naszym serwisem weblife kropka p l. Słuchajcie, to będzie taki tygodnik, w którym będę przedstawiał Wam wszystkie newsy, które przez tydzień czasu przewinęły się przez naszą stronę i będę tak chciał Wam po kolei nadmienić, co w tym tygodniu było ważne, jeżeli chodzi o technologię i tego typu wszystkie sprawy. Tak więc zaczynajmy. Pierwszy temat to pięć lat sklepu Apple App Store, czyli sklepu, e, Apple. I jak widzicie, były bardzo fajne promocje do pobrania między innymi za darmo Dead Space, The Sims, Mirror's Edge, Flight Control, Mini Motor Racing i wiele, wiele więcej. E, jeżeli chcecie przeczy-, przeczytać sobie cały artykuł, to zapraszam do nas na stronę i to było właśnie pięć lat App Store. G T A pięć prezentuje oficjalny gameplay z gry. E, gameplay, powiem Wam szczerze, prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Em, ja jak oglądałem ten gameplay, to byłem pod wielkim wrażeniem, jak ta gra wygląda i jak ten świat jest tam bardzo otwarty, także zapraszam Was również bardzo serdecznie do oglądnięcia tego gameplayu, bo myślę, że to była bardzo ważna informacja, jeśli chodzi o ten właśnie tydzień. Nokia Lumia tysiąc dwadzieścia, czyli tak naprawdę telefonoaparat. Bardzo fajny tekst Łukasza, zapraszam Was na stronę do przeczy-, za-, do zapoznania się z całym tym tekstem. Jak wypadła Nokia Lumia, e, możecie zobaczyć właśnie u nas, przeczytać. E, jest także też film, w którym pokazujemy, jak t-, ta Nokia robi zdjęcia, ponieważ tak naprawdę mm, najbardziej skupiono się tutaj na tym, aby ta Nokia robiła bardzo ładne zdjęcia. A jak to wszystko wychodzi, to już zapraszam Was serdecznie do nas na stronę. Kolejna ciekawostka z tego tygodnia to możliwość zadzwonienia do naszej rodziny w Stanach Zjednoczonych za darmo przez Hangouts. E, jak wiecie, Google Hangouts, e, wyszło już całkiem niedawno, zastąpiło nam, e, czat, e, od Google i teraz właśnie w tym momencie można zadzwonić do Stanów Zjednoczonych, jak widzicie, wynika z tej tabelki, za darmo przez właśnie Google Voice, czyli teraz w tym momencie Google Hangouts. E, bardzo fajna opcja, myślę, za darmo można dzwonić do Stanów Zjednoczonych i rozmawiać ze swoimi znajomymi. Kolejny odcinek naszego podcastu, czyli już piętnasty odcinek, krótko i na temat. Zapraszam Was bardzo serdecznie do tego odcinka. Możecie go odsłuchać, klikając tutaj tą ikonkę i odsłuchać go sobie w iTunes. E, słuchajcie, w przyszłym odcinku będziemy mieli gościa, m, Michała Śliwińskiego, który jest autorem książki iPad Only i jak wspomniałem tam w, w podcaście, możecie wysyłać nam pytania, także, e, jakie chcielibyście, żebyśmy zadali właśnie autorowi tej książki. E, książka pokazuje, jak można używać iPada jako głównego komputera do wszystkich swoich zadań. Bardzo fajna książka, tak naprawdę będzie premiera bodajże jutro, od tego czasu, który dzisiaj nagrywam. Także zapraszam Was do przesłuchania podcastu i do zadawania nam pytań. Wszystkie informacje znajdziecie w podcaście. Kolejna świetna paczka od MacBundle, w której znajduje się Parallels. Cała paczka kosztuje czterdzieści dziewięć dolarów. Jeżeli nie macie Parallels, to naprawdę bardzo, bardzo się opłaca. Widzę, że tutaj też jest Color Strokes. Po więcej, tak jak mówię, zapraszamy również na stronę, możecie sobie przeczytać ten cały artykuł. Czy Copy jest lepszy od Dropboxa? Moim zdaniem na dzień dzisiejszy tak. Do tego artykułu również, również Was zapraszam. Moim zdaniem Copy jest lepszy od Dropboxa. Możecie sobie tutaj przeczytać dlaczego, założyć sobie konto na Copy, zobaczyć, jak to wszystko działa. Jeżeli chodzi o udostępnianie jakichś tam w firmach czy coś, coś w ten deseń, to naprawdę Copy jest bardzo fajne moim zdaniem. Oczywiście ta chmura ma już troszeczkę, minęło już trochę czasu od jej premiery, natomiast chciałem tak nadmienić Wam właśnie, że Copy jest naprawdę bardzo fajną propozycją. I jeszcze jedna informacja ze świata Androida. Jelly Bean Android w wersji cztery jeden jest najpopularniejszą wersją Androida na telefonach. Oczywiście telefonach, na których możemy zainstalować system Android. Jak widzicie, trzydzieści dwa przecinek trzy procent ma zainstalowany system Jelly Bean, co stawia go w tym momencie na pierwszym miejscu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy odcinek tygodnika. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji kanału. Będzie co tydzień takie nagranie, będziecie mogli zobaczyć właśnie troszeczkę z tych newsów, troszeczkę ja będę opowiadał, trochę będziecie musieli też przeczytać, jeżeli będziecie chcieli zapoznać się z całym artykułem na stronie. Także zapraszam Was naprawdę bardzo serdecznie. Myślę, że to będzie fajna seria odcinków, dzięki której jeżeli w danym tygodniu być może nie mogliście przeczytać wszystkich artykułów i chcielibyście być na bieżąco w bardzo takim krótkim czasie, to myślę, że to będzie fajna propozycja specjalnie dla Was. Cóż, na dzień dzisiejszy Wam dziękuję. Trzymajcie się i do usłyszenia.